Crochet.pl. Szydełkowanie moją pasją.
Witajcie! Chciałabym dzisiaj pokazać Wam, jak zrobić na szydełku taki uroczy element. Jeżeli będziemy dziergać grubszą włóczką i grubszym szydełkiem, to oczywiście ten motyw wyjdzie nam proporcjonalnie większy i łącząc takie większe kwadraty możemy stworzyć na przykład piękny kocyk. Natomiast szydełkując cieńszą włóczką, tak jak ja robiłam motyw klasikiem, włóczka Classic, szydełkiem 2,10 mm, możemy stworzyć elementy, które mają bok mniej więcej 7 cm. I łącząc takie motywy możemy zrobić na przykład piękną poszewkę na poduszkę. Dodatkowo ten element jest trójwymiarowy, ponieważ płatki kwiatka po środku odstają nam ładnie od elementu. No i teraz zapraszam Was już do szydełkowania. Zaczniemy teraz od wykonania środeczka, który mam tutaj w kolorze żółtym. Teraz będę dziergała kolorem pomarańczowym. Zaczynamy od zrobienia 5 oczek łańcuszka. 5 oczek zamykam oczkiem ścisłym w kółeczko w ten sposób. No i teraz w to moje kółeczko wykonuję 8 półsłupków. Zamykam oczkiem ścisłym i gotowe. Mam już środek kwiatuszka. No i teraz pora na taki splot, który po angielsku nazywa się puff stitch, czyli jest taki puchaty, tak? Czyli robimy te żółte, maleńkie płateczki. Wykonujemy najpierw 3 oczka łańcuszka i teraz robimy narzut, wbijamy się w to samo miejsce, przeciągamy nitkę i wyciągamy ją na wysokość słupka. Narzut, przeciągamy. Już 2 razy to zrobiłam, jeszcze 2. Narzut, przeciągam, narzut i przeciągam po raz ostatni. Narzut i teraz przeciągam nitkę przez No i tak wygląda pierwszy płatek. Teraz robimy 3 oczka przerwy i to samo w kolejny półsłupek, czyli narzut, wbijam się w następny półsłupek, wyciągam na wysokość, narzut, 2, 3 i 4 i przez wszystko. 3 oczka łańcuszka i powtarzam. No i tak wygląda już zrobiony, gotowy środeczek. Możemy przejść teraz do robienia płatków. Ja będę teraz dziergała niebieską włóczką. Nawinę ją sobie na palec. Płatki robimy w bardzo prosty sposób. Będziemy teraz pracować na łukach pomiędzy tymi puff stitch. A więc zaczepiam sobie nitkę, wykonuję 3 oczka łańcuszka i następnie 3 słupki pod ten sam łuk. Raz, o, coś się tutaj, gdzie mi to? 2, 3 słupki, teraz 3 oczka łańcuszka i kolejne 3 słupki pod ten sam łuk. W ten sposób. No i teraz 3 oczkami łańcuszka schodzę na dół, łapię oczkiem ścisłym, tak jakby zamykam sobie płatek w ten sposób. Robię oczko przerwy między płatkami pod drugi łuk, 3 oczka łańcuszka. Ponownie wyrabiamy drugi płatek, czyli 3 słupki, Trzy oczka łańcuszka, kolejne trzy słupki i schodzę raz, dwa, trzy. Trzema oczkami zamykam mój płatek. Następnie oczko przerwy, oczko ścisłe pod następny łuk i całość powtarzamy naokoło. No i tak prezentuje się już zrobiony kwiatek, który jest w środku. Jak widzicie, to jest ten kwiatek. No i teraz możemy przejść jakby do tła naszego elementu. Ok. Między naszymi płatkami tutaj mamy jedno oczko przerwy i teraz będziemy pracować na tym właśnie jednym oczku. Wkłuwam się pod to jedno oczko między płatkami i robię 3 oczka za słupek. O. Raz, dwa, trzy. W ten sposób. Teraz zakładając, że będzie tutaj róg, raz, dwa, trzy, cztery. W ten sposób. I wkłuwam się słupkiem pod kolejne oczko między płatkami. No, hello. Jest. Raz, dwa. Powstał mi taki łuk. Oczywiście pracuję za płatkiem. Odchylę je sobie w ten sposób. 4 oczka, narzut i znowu wkłuwamy się tu pod to jedno oczko, słupek. W ten sposób takie łuczki powstają nam z tyłu. 4 oczka i słupek. I w ten sposób robimy naokoło.
No i już zrobione to okrążenie. Jak widzicie, z tyłu kwiatka powstała mi taka drabinka. I teraz będę pracowała na tych zielonych łukach. Ok. Jestem nad słupkiem, 3 oczka łańcuszka i teraz wyrobię sobie róg mojego kwadratu. A więc pod ten łuk wkłuwam się trzema słupkami pojedynczymi. Następnie robię słupek podwójny, czyli 2 narzuty oraz kolejne 3 słupki pojedyncze, wciąż pod ten sam łuk. I w ten sposób powstanie mi róg motywu. Teraz w słupek wbijam się słupkiem i teraz bok, czyli pod następny łuk wykonuję 5 słupków pojedynczych. To jest bok. Dochodzę do słupka, w który wbijam się słupkiem i znowu wyrabiam róg w następny łuk. A więc będą to 3 słupki pojedyncze, jeden słupek podwójny i kolejne 3 słupki pojedyncze. Doszłam do słupka, w niego również wbijam się słupkiem i mogę wyrabiać kolejny bok. To jeszcze nie widać zbyt dobrze, ale zaraz po tym okrążeniu już zauważycie, jak zaczyna nam się formować kwadrat. No i w ten sposób dziergamy naokoło.
Tak to w tym momencie wygląda. Jeszcze troszeczkę ten kwadrat jest nierówny, ale teraz to okrążenie, które zrobimy, ładnie nam motyw wyrówna. We wszystkie słupki robimy po jednym słupku, a róg zaraz Wam pokażę. A więc w każdy słupek wkłuwam się słupkiem. Oczywiście zaczęłam od trzech oczek łańcuszka, które zastępują mi słupek. Po kolei. No i tutaj na rogu mam słupek podwójny. Tu. I w ten słupek podwójny, który znajduje się na samym rogu, wkłuwam się trzema słupkami. Na początku robię zwykły słupek pojedynczy, potem robię słupek podwójny i znowu słupek pojedynczy. To wszystko w jeden słupek narożny z poprzedniego okrążenia. I teraz już dalej po kolei objeżdżam wszystko słupkami. I tak wygląda teraz to moje okrążenie. No i teraz już ostatnie okrążenie, które nam ostatecznie wyrówna nasz motyw. To jest po prostu rząd półsłupków. Pokażę Wam tylko, jak zrobić róg. W każdy słupek wbijamy się półsłupkiem, a więc nitka. Ja sobie zacznę. Teraz jeszcze wkłuję, żeby dobrze zaczepić nitkę i już lecimy. Półsłupek, półsłupek i tak do rogu. W ten narożny słupek podwójny wkłuwam się najpierw półsłupkiem w ten sposób. Następnie wykonuję słupek raz nawinięty w to samo miejsce, czyli narzucam nitkę, przeciągam, mam 3 pętelki na szydełku i przez wszystkie przeciągam nitkę. To jest nieco wyższy półsłupek i jeszcze raz półsłupek w to samo miejsce. Czyli mój róg to są 3 półsłupki w środku nawinięty w jeden słupek podwójny. No i następnie zwyczajne już półsłupki w każdy słupek po kolei i powstaje taki równy brzeg.
No i moi drodzy, już skończone. Nasz element szydełkowy jest już gotowy. Zapraszam Was serdecznie na mój blog crochet.pl. No i oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał na YouTube. A jeżeli szukacie więcej pomysłów na elementy szydełkowe, zerknijcie na playlistę na moim kanale Elementy szydełkowe. Mam nadzieję, że znajdziecie tam wiele inspiracji do innych takich niedużych elementów, motywów zrobionych na szydełku. Pozdrawiam Was bardzo mocno i do usłyszenia niebawem.
Crochet.pl. Szydełkowanie moją pasją.